Nie wiem, czy mnie było słychać, ale... Elo, elo, z tej strony Kuba. Dzisiaj sobie pogramy w Happy Glassa. Polecam gierkę, bardzo fajna. A my co? Znaczy, to nie jest już oryginał, bo Fireout to nagrywał. Polecam wbić do niego na kanał. Zostawcie mu tam suba, jak jeszcze nie macie. A my bez żadnego przedłużania zaczynamy. Dobra, tutaj mamy narysować jakąś taką linię. O. A, czyli w tej gierce chodzi o to, <clears throat> żeby trafić wodą do szklanki. Dobra, zespinujemy sobie. Please, niech będzie coś fajnego. Przepraszam, jakiś dźwięk odkurzacza, ale moja mama odkurza, no i... W ogóle napiszcie mi, czy oglądacie to podczas elekcji. O. Jak chcecie tamtą gierkę, to w sumie może być z tego seria, bo tutaj chyba jest dużo tych poziomów. O Jezu, ale to słychać. Przepraszam was bardzo. Teraz może mnie nie słychać, więc ja nie będę nic mówił. Będę wam tylko pokazywał, jak to zrobić. Dobra, jesteśmy po cięciu. Dobra, jest. Aż się nawet trochę wylało. Dobra. Polecam wbić też na kanał Dudeczek. Duże D. I tam w komentarzach na jednym z filmików, no w sumie na wszystkich, macie takie horrorki z dreszczykiem i tam wbijcie do niego na kanał, bo fajny ma kanał. Tylko tam rzadko odcinki nagrywa. O, moja mama właśnie przestała ten, to już wam mówię, bo nie wiem, czy mnie... A, czekajcie. Nieważne. Powiem wam w komentarzach, więc zjedźcie na dół i sprawdźcie, co będzie w komentarzach.
Co tu trzeba zrobić, halo? <clears throat> Chyba wiem. Nie, nie tak. Wiem, że nie ma głosu, ale ktoś musi mnie chyba dobrze słyszeć, nie? Czyli wy, widzowie. Dobra. Coś takiego? Nie. To jak? Albo jak chcecie taką gierkę, chociaż ona raczej nie jest fajna. Nudno będzie w nią grać. W sumie nie wiem, czy w tą też nie będzie wam za nudno. To napiszcie mi w komentarzach, jaką chcecie gierkę, a ja w nią zagram. Tyle, ile będzie łapek w górę, tyle w tą grę zagram. Tylko mi napiszecie. Czekajcie, bo tutaj chciałem dać krzyżyk, tutaj mi jakiś balon wyskoczył. Czyżby tak to trzeba było zrobić? Tak, jest! Zrobiliśmy to. W ogóle o co chodzi z tą butelką? Widzę tam jakiś znak zapytania, ale nie wiem, o co z nią chodzi. Dobra, bierzemy... Co to jest? Co to jest za jakaś gra? Dziwna. LOL? Nie chcecie tą grę? No patrzcie. Czekajcie, nie tam. Dobra, nieważne. O? Nie. Głupie reklamy, czekaj. Albo jak chcecie Dead Incoming, to napiszcie mi w komentarzach. Nie wiem, co tu trzeba zrobić, ale chyba dać ten poziom do hamburgerów, ale okej. My do nie tego przyszliśmy. Z tego na pewno będzie seria, bo to strasznie długie chyba jest. I zostawcie tutaj 10 łapek jako mój taki najlepszy filmik. Nie wiem, czy to jest dla was najlepszy, bo już mam inne filmiki na kanale, więc polecam wbić. No i obejrzeć te filmiki, zostawcie tam ten i subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. <clears throat> Co to jest za gra? Co ten gość? Aha, nie... Co? <laughs> Co jest? Ej, ale fajna ta gra.
Czyżby mu teraz się udało? I udało mu się, w końcu wystartował. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Ta reklama była zboczona i nie chciałem, żebyście tego widzieli. Ja też zamknąłem oczy i szybko ją pominąłem. I dobra, tutaj chyba takie coś trzeba zrobić. O, trochę tutaj dużo wody zostało, ale okej. Dobra. Albo jak chcecie ją, to mogę wam powiedzieć, jak się nazywa, to sobie już nie. To jest Crash Master 3D. Więc no. Tutaj, co tu trzeba zrobić, halo? Tutaj? O! Tutaj chyba trzeba było zrobić tak, ale nie będę grał tego. Uj. Ja nie chcę tej gry, ja chcę... Dobra. Co to tutaj jest? Co to jest? Ale fajna gierka. W ogóle oni co się atakują, haha. Przepraszam. Mogliście sobie pominąć.
Będzie? Dobra, jest, okej. Za chwilę będzie ten, do tych kreseczek takich. W ogóle napiszcie też w komentarzach, czy mnie dobrze słychać, bo nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Nie wiem, taki kwadracik. Znaczy trójkącik, nie kwadracik, Jezus. Pomyliły mi się figury geometryczne. <clears throat> Ogólnie moje marzenie to jest wbić. Tak na sam początek takie marzenie to jest, nie wiem, 100 subskrypcji wbić. Potem jak wbijecie te 100 subskrypcji, chociaż wiem, że to jest nierealne, ale wierzę w was. W ogóle już 30 gwiazdek mamy, hehe. Dobra. Wierzę w was i myślę, że zostawicie tą subskrypcję i wbijemy do końca wakacji. W ogóle też nagram odcinek, jak jestem w Warszawie i będę nagrywał. No zobaczycie, co tam będę nagrywał. Ale powiem tak, vlog będzie bardzo fajny. Dobra. W ogóle poprawiła mi się ta linia. Lol. Prosta, ta linia była prosta jak W. Ej, czekajcie, znaczy wiem, że dałem ten, a jakbym zrobił... A, nie, jednak. Dobra, trzeba tak zrobić. Myślałem, że jak dałem, <laughs> no wiecie, że zrobię takie kółko, to mi się to poprawi, bo to byłoby trochę dziwne. W ogóle polecam wbić na kanał Czuken. Cecha duże i ucken. Małe. Dobra. Tutaj zrobić takie coś. Tak. Na dwie gwiazdeczki, ale co tam. Okej. Dobra. Fajna gierka. Już 12 level. Takie coś. Tak. To było takie coś trzeba było zrobić. Okej. W ogóle chcę coś zobaczyć. Czy jak to wykorzystam do końca, to będę mógł dalej.
Będę mógł dalej pisać, jak to do końca wykorzystam. Ej, lol, mogę dalej pisać, co? Dobra, ale nie. Co jest? Ale nie, ja chcę to zrobić na 3 gwiazdki. Nie. O, dobra. Sam 3 gwiazdeczki. Okej. Tutaj trzeba zrobić coś takiego. Nie. Coś takiego. To fizyka gry, nie moja. Okej. Tutaj trzeba chyba takie coś zrobić. O, nalewaj się, dobrze. Wszystko jest dobrze. W ogóle zastanawiam mnie, czy to jest jakaś... Czekajcie, zaraz wam pokażę. Zastanawiam mnie, czy to w ogóle... Czekajcie. Czy to w ogóle jest jakaś rura, czy nie. A może kran. Ma 3 gwiazdeczki zrobione. No. Okej. O, prawie by było, co jest. Cyk. No tutaj łatwe to było. Nie wiem, dzisiaj sobie tak spróbujemy do 30 poziomu przejść i potem sobie to wrzucimy. Potem sobie... Może ogólnie jest chyba z jakichś 1000 poziomów, bo patrzcie, ile gwiazdek można zdobyć. Czekajcie, zaraz wam pokażę. To można zrobić 2160 gwiazdek. Więc albo to jest 2000 poziomów, albo nie wiem ile.
Może serio 2000 jest, albo 1000. Może można nawet po 3 gwiazdki zdobywać. Dobrze. No nie, no głupie. Gdzie ja teraz weszłem? Halo. Dobra, nieważne. O Jezu, jakie ładne. Nie chciało mi się tam dać. Ej, no co jest? No jest. Ładnie, pięknie wszystko. No. Nie wiem, spróbuję to teraz szybko przechodzić, tak jak umiem. O, tutaj mi już pokazało nawet. Okej, dobra, szybko. Oj, za bardzo nie ma o czym gadać. <laughs> Nie, przepraszam, muszę wziąć ten kubek. Przepraszam was. Czekajcie, widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy po cięciu. Nie wiem, czy mi się udało tą szklankę zdobyć. Okej, a jest! Ta szklanka w ogóle jak ona wygląda. Dobra, coś takiego? Tak, coś takiego trzeba było zrobić. Hehe. Dobra, dobra. Już mamy 23, to tak do 25 jednak, <clears throat> bo jeszcze za niedługo jadę na zakupy z mamą. Nie mam za dużo czasu. Więc jeszcze jeden poziom i kończę odcinek, bo już i tak już trwa długo. To trzeba było zrobić. Coś. O, nawet zgadłem. Dobra, i tak było, i tak było. Oj, który poziom już jest? Dobra, ukończyliśmy 25 poziom. Dobra, jeszcze ten spróbuję. O, to jest ta gra. Dziwna. Trochę. Ale okej. Co jest? Jaka zacięta walka.
Dobra, czekajcie, widzimy się po cięciu. Dobra, siemanko. Jestem z powrotem. Odblokowałem taki fajny ołóweczek. Zagram sobie jeszcze jeden poziom. O, to jest ta gierka. Dziwna. Okej, nie mam pytań. O, patrzcie, jaki fajny ołóweczek odblokowałem. Widzicie? Taką kropeczkę. Znaczy taki inny kolor. Dobra. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, napiszcie w komentarzu, jaką chcecie grę w kolejnym odcinku. Jak wybierzecie horrorek albo gierkę, jakąś normalną. <clears throat> Jak wybierzecie horrorek, no to zagram horrorek, ale wybierzcie mi jakiś straszny. A jak gierkę, no to taką, wiecie, wyluzowaną. No więc to by było na tyle i widzimy się w następnym odcinku z tej gry albo z innej. Na razie!